Janna będzie fajna. Janna, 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 Janna. Janna z rana! Chociaż jest wieczór. Weź to się pier... Boże. Mnie tylko trafiło, jestem martwy, pozdrawiam. No. Okej, that was nice.
An ally has been slain.
What the fuck. Zdychaj.
As you wish.
Żyję, to spoko. No, come on. O kurwa. That was fucking close. Co oni trenują?
Ally has been slain. An ally has been slain. Has been slain.
Nice. Nice. Co oni tam trenowali, to ja nie wiem. <laughs> Jeszcze spali jej flesza. Oj, zużyłem moje tornado, to jest duży problem. Holy, ile ludzi.
Has been slain.
Trochę was tu przyszło. <laughs> No próbuję, coś tam nawalam. No jessa! Essa zbejtowa. Nie, wrzuciłem gołębia w miniona. <laughs> Chodź tu.
Enemy has been slain.
Nice!
Enemy has
Dobra, Janna broken. I nie, to Janna jest potężna!
killing spree.
Brawo, Mel. Kha'Zix przyszedł na nią, dostał w łeb.
Killing spree.
Jaka Janna jest głupia. Ten champion jest busted.
An ally has been slain.
An enemy has been slain. Your team has destroyed a turret.
O, Kazior. Idę, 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 idę. Dawać ją, dawać ją, do końca, do odciny, do odciny. Jak tam ktoś jest? To jest Kazior. Okej, Kazior jest martwy.
Double kill.
Okej, to było stosunkowo proste. Idę na tą Zeri. Idziemy wszyscy. Łap tą tarczę Eliska, bo ty tam będziesz szybciej ode mnie. Ale wbijamy, to nie wiem, co oni odwalają.
Legendary.
No fajny teamek się trafił, muszę przyznać.
Enemy has been
Z takimi to ja mogę grać, kurde. Ale no i tak. Fajnie. To nie zabić. Dobra, zabij. O kurwa, idę tu.
slain. An ally has been slain. Enemy double kill. You have slain an enemy. Legendary.
Okej, nice. Może być, no. Niestety. Moi towarzysze popadali. Chuj, jestem supportem, no. Żyj! Dobrze!
Legendary.
O kurwa, ile tu ludzi!
An enemy has been slain. Double kill. An ally has been slain. An enemy has been slain.
Wracam.
Double kill.
Dobra, nice.
Ace.
Brawo, Eliska. Dobra, szybka cofka po leciutki, malutki, ale taki tyci, tyci power spike. Nie wiem, czemu myślałem, że Mejai w ogóle kosztuje 1250, ale okej. Taki malutki power spike, Mejai z Shurelią. Teraz budować Redemption i się zabawić, nie? Ale jest tu Vlad.
Killing spree.
Im się chyba nie podoba granie. Im się chyba mecz nie podoba. Masz. Ile to daje? A tylko 48 AD.
An enemy has been slain.
Tymczasem Jax gra na topie. <laughs> Split push. Push, push, push.
Your team has destroyed a turret.
Okej, Zeri jest bez jumpa.
Your team has destroyed a turret.
Push, push, push. Boże, ile to daje?
Has destroyed.
55 AD. Holy.
Enemy has been slain.
Holy. Holy.
An enemy has been slain.
Lekko se eksplodowali.
Enemy has been slain.
<laughs> Jakim to odbili w łeb. Free French Auto Rules. Arcane, tak. <laughs> Sona z Arcane. Mhm. Już mają Wardzisza, więc tak niezbyt jestem kurwa w stanie podejść, chyba że się potężnie wpierdolę, ale wtedy mam wrażenie, że stanę na dziursko, ale fajn. Dobra, spoko. Klęza nie ma. Jezus Maria, nie bij tyle tą Caitlyn. MF-ą to ty się nie wywalaj, spokojnie. Nice, brawo Z. Brawo Z, pięknie. MF-ka przeżyła na jakichś 5 HP. O, Jarvan. Ej, nie pomogę.
Has been slain.
Po co? <laughs> Pierdoła. To się i tak dopuszuje. Nie, nie dopuszuje się.
Ally has been slain. An enemy has been slain. Slain.
Okej. Sorry za KS-a, ale dobra. O, tu jest.
Nie ma jeszcze mida, dlatego się tak nie wbijam. No i fajnie. Teoretycznie można wrąbać w tą Caitlyn, ale co byśmy zrobili, ciach. Ała, ale to bije. Dobra, teraz trzeba po prostu na nich poczekać. Ja nawet nie wiem, czy ja się mogę wbijać. Nie, ja mam przewagę też tego. Mam pikaksa, no ja cały czas tracę HP, nie ma co się wbijać nawet. Dobra, git. Nie ma cofania się, dobrze. Dawaj, nie, dawaj, nie! Dobrze, nice. Zajebiście, ale kurwa, ona jest busted. Próbuję tam podejść, ale zanim ja tam dojdę, to ten fight już się skończy, no. Dobra, nie, nie ma co. Bo oni się tam biją, ale nie, nie ma co, dobra. I tak super wyszło na bocie, dostaliśmy dwa graby, super! To mi się podoba. Dobra, git. Chodzę tam. Okej, nice. Okej. Mi to pasuje. O kurwa. No z tym to ja chyba nie pomogę. Chyba że. Nie! Kuźwa. Pomogłem! <laughs> Żegnamy Caitlyn. <laughs> Jaki cleanse! Jaki cleanse! Kurwa, spóźniony 5 lat świetlnych. O, nie trafiłem. No ale to jest my bad.
Dobra, to już było ładne.
It is but a small thing to
Go zone-shotował. No, raczej nie chcemy się tu wpierdzielać. Bo tu trochę dużo ludzi. No. Aaaa! No tu jest dużo ludu, tu jest dużo ludu. Ja nie chcę, ja nie chcę. No właśnie, to jest jeszcze Jarvan. Dalej nie rozumiem, czemu my się wbijaliśmy. Dalej tego nie rozumiem. I chyba nie zrozumiem. Nie trafiłem. Ha! Ja predyktowałem, tak, predyktowałem, że odskoczy z E. Znaczy, trochę może i tak, ale... Dobra, pojadę. No spoko. No to jest Szakali. Dobra, nie trafiłem kompletnie tą erką, ale to nie jest ważne. Ła! Dalej goni śmieć. <laughs> Dobrze ci tak. Co to ma być? Co tam się dzieje na tym midzie? Nie wiem, ale mnie tu Mordekaiser wybombi. Chyba nie wybombi mnie. Mordę, mordę, mordę.
Shut down.
Pierdolę.
Your turret has been destroyed.
Aha!
Shut down.
No tak, bo my się a musimy bić przed Drake'iem, zamiast się na nim ustawiać. Makes sense. Nie sięgnę. Osiągłem.
Has been slain.
Okej. Na mnie Sona padła.
No to chuja zrobimy, no.
Your team has destroyed a turret.
O, podjął. Chodź, chodź, chodź.
An enemy has been slain. Double kill. Your team has destroyed a turret.
Dobra, ty, będę <laughs> mecz kończy.
Enemy killing spree.
No dobra.
Your team has destroyed an inhibitor.
Ty, bo oni faktycznie mogą mecz kończyć.
Your team has destroyed a turret.
Zostawcie mnie. Może przeżyję. Dobra, żyję. Nice. I lived!
Your team has destroyed a turret.
Jej! Pam, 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 Nickelodeon. No i teraz się zabawa zaczyna. Protoplasm Harness. Basically mogę się wpierniczać jak wariat i tak przeżyję. To mi się podoba. Że wpierdolił, ale żyje, a ta padnie chyba. No kurde. No Diana, no co ty robisz? Co ty robisz? No tak, ja zostanę poświęcony.
Rampage.
<laughs> Tak długo żyłem. I tak długo żyłem. 500 healingu, spoko. Ja co, no ludzie, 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 ludzie. Idę tu.
Enemy has been slain. Enemy has been slain.
Nice. Jak ja kupa zakręciłem za nią tym E, to ja nie wiem, ale wyszło. Amerykę za piątkę. MFK ma EGSR-kę. My się tu bawimy na dwa inhiby po prostu. Nie wiem, czemu ja tak musiałem krzywo iść.
Inhibitor. Your team has destroyed an inhibitor. Enemy has been slain. Ally has been slain. Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret.
Hej.
Double kill. An ally has been slain.
Naprawdę?
An ally has been slain. An enemy has been slain.
I Sion zakończy, no i git, i GG.
A summoner has disconnected.